Sława Ukrainie!
Ви говоріть польською, ми польську розуміємо.
Jeśli rozumiecie po polsku, łatwiej, łatwiej mi będzie powiedzieć. Polska bardzo przeżywa to, co wy w tej chwili przeżywacie. My też bardzo, bardzo leży nam na sercu, aby Ukraina była z nami, z Polską, z Europą. Sława Ukrainie! Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję! Dziękujemy!